Cześć! Jestem Karincia i witam Was w drugim odcinku z gry inzoi, gdzie gramy sobie Agatą Nowaczyk, naszym strażakiem, i dostaję pewne odpowiedzi na pewne pytania, które nie dostałam w poprzednim odcinku, a więc ile trwa grupa wiekowa, na przykład młody dorosły? Właśnie dostałam powiadomienie, że moja simka przeszła do następnej grupy wiekowej, jest teraz dorosłą, a mamy środę, tak naprawdę drugiego tygodnia, jak nią gram, więc troszeczkę mamy mały przeskok w czasie między tym, co tutaj było w poprzednim odcinku, a teraz. I tak naprawdę to młody dorosły w takim razie trwa około 10 dni, no bo mniej więcej 7 dni plus tutaj jeszcze 3 tego kolejnego dnia, więc mniej więcej około 10 dni. Więc to jest pytanie, jeśli sobie takie zadawaliście, które jest bardzo ważne. Jak chcemy wiedzieć, jak tutaj uczyć się interpretacji kart Tarota, to są specjalne karty Tarota, które trzeba postawić na stole i trzeba mieć krzesło obok nich, żeby tutaj to móc zrobić, więc to jest kolejna rzecz, której się gdzieś tam udało mi się zrobić i znaleźć. Jeszcze jedna sprawa jest taka, że jeszcze no niestety dzisiaj blisko awansu, no coraz bliżej jesteśmy, bo kariera, tutaj mamy 70% do kapitana, więc jeszcze dwa razy pójdziemy do pracy i myślę, że awans będzie z głowy, więc dopiero pod koniec tego tygodnia dopiero uzyskamy, bo pracujemy poniedziałek, wtorek, czwartek i piątek, więc dopiero pod koniec tygodnia. Niestety moja Zojka dostaje informację, jaki jest kolejny etap ewentualnie jej kariery, więc to niestety nie jest krótko, ale również były w tej grze na przykład aktualizacje, więc teraz jak moja Zojka przygotuje sobie jakieś śniadaneczko, to od razu jak je przygotuję, a ktoś widzę, że tutaj stoi pod drzwiami, chciał z nami porozmawiać, no ale cóż, nie porozmawia, to od razu je zje, a więc aktualizację ta gra ciągle ma, więc tutaj to właśnie była zmiana jedna z nich, więc to jest bardzo fajne, bo mnie to rzeczywiście irytowało, że Zoj odkładał jedzenie, a później go nie jadł i trzeba było jeszcze raz klikać, a teraz automatycznie je, więc to jest zmiana rzeczywiście na plus. Plus jedna pora roku wiem, że trwa tydzień, bo w niedzielę nam się właśnie pora roku tak naprawdę z lata na jesień zmieniła, więc tutaj przez to teraz wiem, że właśnie pora roku trwa tydzień, więc tutaj dosyć szybkie są te pory roku, więc jakbym powiedziała takie najszybsze pory roku jak w The Sims 4, a więc mój sim lubi ciasto, no tak, mamy powiadomienie o tym, co lubi, czego nie lubi mój sim, czy mój Zoj. A jak wejdziemy w opcję gry, to w symulacji teraz jest możliwość sterowania starzeniem się zojków, więc można je wyłączyć, więc to też bardzo fajna sprawa, którą dodali. To miało chyba dość później, ale już teraz zostało to dodane. Na początku też jak to zmienili, to nie było to jako ustawienie, tylko że na nowych grach będzie można wybrać, teraz już jest na każdych, więc to też super, że to jest gdzieś tam do wyboru. Plus w rozgrywce tutaj również można wyłączyć sobie automatyczne zamknięcie wyskakującego okienka, co też mi jest bardzo, dla mnie przynajmniej fajne, bo tamten czas automatyczny, który był, był bardzo krótki i wyłączenie tego spowodowało, że na przykład mogłam Wam właśnie pokazać ten o zmianie grupy wiekowej przez Agatę właśnie powiadomienie, więc to mnie bardzo cieszy. Jestem ciekawa, czy dzisiaj dalej moja simeczka, nie, znowu jej się na środę wyłączyło to, co miała zaplanowane. Ja nie wiem, dlaczego co tydzień po prostu jej się resetuje to, co ma tutaj zrobione. To jest naprawdę dla mnie bardzo denerwujące i cały czas jej się środa wyłącza tak naprawdę co tydzień, więc tak naprawdę to nie było też związane z tym, gdzieś tam byliśmy w pracy, czy że gdzieś tam dostaliśmy awans. Nie, znowu jej się wyłączyło. Jest to irytujące. Widzę, że nam się zima pojawiła, więc mamy zimę i w nocy moja simka ma, znaczy moja Zojka ma jakąś taką dziwną interakcję. Później zapisz się na rejs na luksusowym jachcie. I rzeczywiście zapisała się ona na ten luksusowy rejs, bo jak sprawdzę jej harmonogram, to mamy w środę jakiś luksusowy rejs, więc okej. Jest jakaś autonomiczna jej akcja, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziwna i mogę powiedzieć, że rzeczywiście w piątek po tym jak uzyskała 100%, to uzyskała później następnego dnia stanowisko kapitana, więc jesteśmy teraz na trzecim poziomie tej kariery, więc bardzo fajnie. Pytanie tylko, czy będzie miała ona dalej tradycyjne zadania, takie jak inne? Zobaczymy. Oczywiście przekonamy się o tym dopiero w poniedziałek, no bo dopiero wtedy idziemy do pracy, ale jestem ciekawa tego rejsu luksusowego, co to będzie, czy to po prostu ona gdzieś pojedzie beze mnie. Prawdopodobnie tak, domyślam się, że raczej to nie będzie nic innego, ale chciałabym, żeby sobie jeszcze zagrała w tę tradycyjną grę karcianą szybciuteńko, żeby to zrobić, bo to może zrobić szybciutko na komputerze. Na dzisiejszą, mówię, tak jak mamy niedzielę, no to Wam za chwilę może pokażę, bo na pewno sobie gdzieś pójdziemy na miasto, jak wygląda miasto zimą. Na razie widzimy, że tutaj troszeczkę śnieg się rzeczywiście zbiera, więc jestem ciekawa, czy w Dawon się całkowicie pokryjemy śniegiem, czy nie. Z tego co widzę, to tylko płatki śniegu padają cały czas. To jest to animacja cały czas, nawet jak mam spauzowaną grę, to one dalej padają i myślę, że wprowadzają mnie w konsternację, bo nie wiem, czy one rzeczywiście padają, czy nie. A jakby wasz sim miał tutaj chęć tutaj oczyszczacza powietrza tutaj wyczyścić, to jest to specjalny obiekt, który trzeba kupić, więc oczyszczacz powietrza, karty tarota to są wszystko specjalne obiekty, ale zauważyłam, że w trybie właśnie budowy tu można sobie wyszukać. Jak sobie wyszukacie coś, to Wam tutaj to podpowie, więc tutaj wtedy oczyszczacz powietrza, o właśnie, znajdziemy, to znajdzie to urządzenie. Widzę, że tutaj w innych urządzeniach jest tego, no jest tego troszeczkę, bo mamy grzejnik, wentylator, nie wiem, czy mojej Simce nie powinnam, czy mojej Zojce nie powinnam właśnie tutaj kupić może jakiegoś tutaj ogrzewacza, bo widzę szafa parowa, bo widzę, że jej chyba troszeczkę tutaj zimno, więc mogłabym jej rzeczywiście coś takiego tutaj do obu pokojów, w którym gdzieś tam funkcjonuje, rzeczywiście może dokupić, bo może jej się tutaj coś takiego przydać i może będzie jej tu cieplej, bo nie wiem, chyba na razie nie ma wpływu temperatury na zojków, ale oczywiście mogę się z tym oczywiście mylić. Dzisiaj mamy no trochę bardziej słoneczny dzień zimowy, dlatego no cały śnieg już stopniał. Niestety nie było go więcej niż Wam pokazywałam ostatnio, więc no zobaczymy jak będzie. I zobaczymy za chwilę, jakie zadanka tutaj dostaniemy. Aż sama jestem ciekawa, więc na początek, jak widzę, przebrać się w garnitur, czy w mundur oczywiście. Musimy, gotowe. Dalej, co musimy zrobić? Dalej, o! Ćwicz w siłowni 3 razy. Okej, więc od rana musimy ćwiczyć na siłowni. Moja Zojka już idzie to zrobić, więc jest inaczej, gdy jest się kapitanem. Są troszeczkę to inne zadania, więc nie jest już to to samo. Więc fajnie, bardzo fajnie, więc tutaj moja Zojka oczywiście do nas szybciuteńko, szybciuteńko pójdzie. Może też sobie zrobić później rozgrzewkę. Widzę, że jakieś pozy chyba wojownika tu robi, a rozgrzewkę też tutaj mamy, przysiady też. Więc tutaj będzie dosyć szybkie. Okej. Jestem ciekawa, czy tutaj, nie wiem, czy to może kariera jest zbagowana, bo coś tam czytałam ewentualnie, czy tutaj dostaniemy jakieś ciekawsze zadania. Zobaczymy, zobaczymy. A, i jedną rzeczą właśnie, której nie zrobiłam, a którą chciałam zrobić, to może jak sobie przejdziemy do naszego świata, do naszego miasta, to na pewno w mieście można tutaj coś ciekawego ustawić, więc spróbuję to odnaleźć. O, i jak jesteśmy na mapie, to mamy również zarządzanie miastem i tutaj możemy właśnie różne, różne rzeczy tutaj dostosowywać, więc na przykład jest częstotliwość pożarów, możemy dać bardzo wysoką na przykład, więc to nam sprawi, że może tutaj coś nam się zrobi, więc jestem ciekawa, co to wpłynie i czy rzeczywiście jakieś pożary nam się tutaj pojawią, gdy będziemy mieli ich trochę więcej. Więc mam nadzieję, że się dzisiejszego dnia przekonamy, co to będzie. Mamy oczywiście przed sobą cały tydzień pracy, bo jest poniedziałeczek, więc może tutaj coś z tego wyjdzie, może nie. Zobaczymy, na razie będziemy mieli zadanie zrobione i zaliczone. Jestem ciekawa, ile procent tutaj będziemy dostawać za każdy dzień, bo na razie... O, przeprowadź spotkanie w sali. Okej, a więc tutaj też mamy dalej te spotkania w sali. Okej, dobra, więc postaram się, żebyśmy tutaj szybko podeszli. Dlaczego nie mogę tu... O, dobra, o, możemy usiąść na tych krzesłach, a nie na tych bocznych. Okej, dobra, one są tylko dwa. Więc tym bardziej tutaj szybko pójdę, bo jak byliśmy zwykłym strażakiem, a dlatego pewnie często <laughs> nasi przełożeni, jak tu siadali, to rzeczywiście byli w stroju sportowym, bo oni od rana muszą ćwiczyć. No dobrze. Nie, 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 proszę bardzo mi nie uciekać. Spotykamy się z twoimi przełożonymi, bo jesteś, znaczy, Nie, z twoimi poddanymi, bo ty jesteś teraz kapitanem, więc jesteś wysoko, wysoko, wysoko postawioną osobą, więc tutaj gotowe, dobra, więc wiecie, czasami właśnie mamy tutaj dużo osób, które gdzieś tam są w naszym zespole, a ciekawe, kim oni są. Szkoda, że na tych osobach nie da się podejrzeć ich tytułu, bym powiedziała, kim oni są dokładnie. Jakbym tutaj powiedziała, no kariera zablokuj, no właśnie, więc jakbym chciała się dowiedzieć na przykład, kim oni są, czy oni są, nie wiem, naszym jakimś szefem, czy kimś, że mają tutaj swoje własne biuro, trzeba być na szczycie tej kariery, jestem ciekawa, więc sobie porozmawiam, bo na tym fotelu usiąść nie mogę, ale mogę się konsultować, więc może pokonsultujmy się, jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. A czy on nam coś o sobie opowiedział? Pan Brewer, dowódca batalionu, dobra, on jest dowódcą batalionu, więc jest bardzo, bardzo wysoką postawioną osobą, ale tak, konsultujemy się bez niego w pokoju, więc ciekawie, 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 ale oczywiście nie zdążyliśmy zjeść ramenu, więc później możemy zjeść. Zobaczymy, czy będziemy mieli jeszcze jakieś zadania, czy nie, bo na razie to tyle. Więc zobaczymy, bo no, bym powiedziała, jest fajnie, jest fajnie, jest coś innego troszeczkę, znaczy troszeczkę, no bo musimy tutaj prowadzić. Na razie mamy 12%, chyba mieliśmy wcześniej 4, więc o 8% nam skoczyło wszystko. Zobaczymy, jak to będzie na koniec dnia. Ona chce tutaj naprawić zepsuty przedmiot, coś tam, coś tam, chat with new people. To jest dla ciebie nowa osoba? Chyba tak, więc tutaj <laughs> możesz sobie z nią porozmawiać. O! Mamy więcej zadań teraz, więc teraz musimy ćwiczyć na siłowni jeszcze raz. Tablica i wykonywać zadania administracyjne. Ok. To ja bym chciała jeszcze chat with new people zrobić, żebyśmy tutaj mieli, więc może nie sprzątaj. Wiem, że to nie jest ładnie nie sprzątać. Ale chciałam, żebyś właśnie zrobiła to chat with new people, żeby tutaj ci się to zrobiło. Robisz to? Przywitaj energicznie czy coś? Bo tutaj mamy osoby, które raczej chyba znasz. Więc tamta jedna była osobą z... O, to jest jeszcze nowa osoba. Dobra, to możesz, nie wiem, nie no, może cynicznie go nie witaj gdzieś tam. Ty... Nie, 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 również nie uprzejmie go nie witaj, tylko chciałabym, żebyś go przywitała raczej o szczerze. No bo to jest twój raczej podwładny czy coś, więc tutaj będzie miło. Dobra, schowasz to, co trzeba. Dobra, więc tutaj mamy zrobione, bo chciałabym, żebym ja też zrobione te swoje zadania. Dobra. A z tych o, dobra, z tych nie mogę teraz korzystać komputerów, ale z tych z tyłu, tak, okej. A więc tutaj musimy przeczytać tablicę i zadania administracyjne też musimy zrobić, więc tych zadań jest sporo. Dobra, koniec rozmówek. Kolejnych rzeczy raczej tutaj, no tych kolejnych nie zrobimy. Poleć ulubioną kawę ziarnistą, tak, bo ona lubi kawę. Ona jest tak, dostałam powiadomienie, że ona lubi kawę, więc tutaj oczywiście trzeba będzie to zrobić. No ale najpierw możemy przy lepszych komputerach pracować, więc mamy lepsze krzesło w pokoju tutaj, bo rzeczywiście to spotkanie prowadzimy, a nie tylko jesteśmy ich uczestnikiem raczej. Aha, ale widzę, że tutaj tablica statusu raczej chyba, a nie jest, jeszcze robisz, nie, wydaje, nie, dobra, jest zadanie administracyjne, się przełączyłaś. Na statusy jeszcze nie dokończyłaś, więc jak gdzieś tam w połowę je zrobiłaś i się gdzieś tam przyłączyłaś, więc mam nadzieję, że raczej dokończysz, ale jest rzeczywiście coś innego, ale niestety nie było jeszcze tutaj ani jednej sytuacji podbramkowej, więc mam nadzieję, że może ze wzmożonymi tutaj rzeczami będzie tego więcej. Nie, w torbie nie masz tutaj śmieci. Okej, dobra, więc teraz jeszcze tylko tablica statusu i poćwiczymy chwilkę i będziesz mogła iść pewnie do domu, chociaż zobaczymy, zobaczymy. Tych zadań jest teraz więcej, więc to też fajnie, bo od rana trzeba ćwiczyć, trzeba prowadzić spotkania, więc no, zadania administracyjne, no, jest tego chyba, wydaje mi się, troszeczkę więcej. Dobra, ale możemy znowu poćwiczyć, więc 2 razy dziennie ćwiczymy. Ona i tak ma już dzisiaj wysoki poziom umiejętności sprawności fizycznej, a teraz będzie miała zdecydowanie jeszcze większy, <laughs> więc już zobaczcie, jest na 9. poziomie, więc to jest całkiem, całkiem sporo, więc szybciutko jeszcze jestem ciekawa, czy coś na koniec dnia nam się pojawi, czy nie. Jej, 10. poziom, maksymalny chyba, co nie? No, teraz chyba jakieś tutaj konkursy możemy, więc chyba dalej będziesz jeszcze rozwijała te umiejętności sprawności, czy to już jest absolutny <laughs> maksum, bym powiedziała, jesteś naprawdę fit osobą, no ale przez te wszystkie ćwiczenia, które musisz robić w pracy, no to nie mogło być inaczej, co nie? Gotowe! Dobra, więc to mamy wszystko ukończone, więc teraz ją puszczę troszeczkę samopas. Ten shake proteinowy to musimy sobie niestety kupić na dworze w jakimś automaciku, więc tutaj na pewno tego teraz nie zrobimy, a jak ona chce ćwiczyć sama, to oczywiście, no może, no, nie ma tam innych rzeczy. Bo tej zagadki liczbowej tak pewnie nie zrobimy. Zepsutego przedmiotu tu nigdzie żadnego nie ma, więc poczekajmy, zobaczymy, co tutaj będzie, bo chyba o 6 kończymy, ale widzę, że niestety na razie żadnej tutaj opcji, co tu jest. Rozejrzyj się. O, się tutaj rozglądasz po tym pokoju, tu jakby co jest apteczka, widziałam, więc tutaj też bardzo fajnie, bo jednego dnia Zojka była chora, to mogłam z niej skorzystać, gdy była w pracy. Ale widzę, że chyba mamy koniec na dzisiaj, 6, koniec do domu, troszeczkę więcej chyba zarobiliśmy, ale niestety do żadnego pożaru nie wyjechaliśmy. Zobaczymy, a więc jak mi się trafi jeszcze przez kilka najbliższych dni jakaś sytuacja awaryjna albo coś innego, to Wam oczywiście pokażę. A zobaczmy sobie, ile na koniec dnia, 21%, czyli około 17, czyli podobnie jak to było na poprzednim poziomie jest progresu. Przy minus 13 i surowych opadach śniegu to mniej więcej tak wygląda, więc dużo więcej śniegu nie ma, ale poniżej minus 10 moja Simka dostała powiadomienie, moja Zojka dostała powiadomienie, że może być ślisko. Ale za chwilę powinniśmy jechać na tę podróż, więc tutaj za chwilę coś nam się powinno pojawić. No niestety wczoraj w dniu w pracy, o właśnie, nic nie było innego ciekawego, więc tutaj idziemy w jakąś taksówkę i udajemy się na luksusowy rejs, więc ja może tutaj spowolnię. Halo? Halo, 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 dlaczego nie idziesz tam, gdzie masz? Idź, proszę bardzo, idź, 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 halo? Halo? Czy to coś nie działa? Halo? Czekasz na taksówkę? Słyszałam, że chyba podróżowanie jest lekko zbagowane, ale moja Zojka no nic nie robi. Od 11 AM powinno być, a tu się nic nie dzieje. Jesteśmy w trakcie. Tu nic nie mogę z tym zrobić. Powinniśmy iść, ale nic się nie dzieje. Dobra, może spowolnię. Ale widzę, że niestety nic a nic jej się tutaj nie robi. Więc jest to niestety na ten moment lekko zbagowane i stoimy sobie na zewnątrz. Więc po prostu świetnie, więc tak mamy to. No powinniśmy być właśnie na tym miejscu, więc na naszej destynacji, ale niestety nic a nic się nie dzieje. Skoro nic a nic się nie dzieje, to my sobie tutaj pójdziemy kupić shake proteinowy. Przynajmniej, żeby zaliczyć zadanie. Może jeszcze się uda zdążyć. Ale nie, poczekaj, udaj się. Nie, dobra, widzę, że jednak nie. Dochodzimy do miejsca, w którym powinniśmy być. Tak, bo tutaj mniej więcej powinniśmy wsiąść do taksówki i bum, nic się nie dzieje. Dobra, więc tutaj widzę, że na pewno się raczej to jest niestety mocno, mocno zbagowane. Ale okej, dobra, więc w takim razie idziemy szybciutko. No nie, no chce nam to zrobić, ale oczywiście nam nie zaliczy. No dobra, to może akurat ten shake proteinowy, chociaż to oczywiście tylko musimy przejść przez światła, więc tutaj oczywiście mam nadzieję, że moja Zojka się gdzieś tam nie wywali, <laughs> ale oczywiście musimy przejść jedne światła, drugie światło, więc tutaj to oczywiście jej sekundkę zajmie. A może tak staba pójdziemy jej za pleców. <laughs> No więc przynajmniej się udało jej to wypić, więc no to akurat jest plusik, więc tutaj no niestety na naszą imprezę... O! Dobra, nie, nie, nie. A, dobra, i nam się pewnie już tutaj skończyło, więc niestety koniec już po wszystkim, a więc niestety impreza, znaczy impreza, wakacje nas niestety ominęły. Szkoda, szkoda, bo może tutaj akurat to doplanują lepiej, żeby rzeczywiście to działało, skoro coś takiego się samemu pojawia, no to fajnie, żeby działało, jeśli już jest coś, to dlaczego nie działa, więc mam nadzieję, że to poprawią. No na ten moment niestety nie zadziałało, tu pewnie chcemy grać w gry karciane tradycyjne, to w takim razie mogę jej tutaj zrobić, bo ona na komputerze Jak ktoś takiego ma, to może to robić. No szkoda, szkoda, szkoda. Ale chciałam Wam powiedzieć, że niektóre tutaj przepisy, które można gotować, można gotować na kilka posiłków. To byłam tutaj zdziwiona, jak tutaj pierwszy taki przepis moja simka miała i coś takiego zrobiłam, bo się tego absolutnie nie spodziewałam, tylko niestety jest w tym jeden mały problem, który właśnie moja Zojka Wam za chwilę pokażę. I widzę, że tutaj naprawdę mocno dzisiaj pada śnieg, ale chyba jak wejdę wystarczająco blisko niej, to chyba śniegu już nie powinnam widzieć, ale muszę być naprawdę, naprawdę blisko. A więc na przykład smażony kurczak na przykład jest na przykład powiedziane, jest porcja na tyle duża, że można się nią dzielić. Na przykład pierwsze, co ugotowałam takiego, to właśnie była pizza, ale również tu są ciasta, które są takie, nie wiem, czy tort urodzinowy to jest rzeczywiście tort urodzinowy, bałam się go zrobić, ale zróbmy pizzę, więc nie wiem, czy tort urodzinowy tutaj ma jakiekolwiek znaczenie, bo moja Zojka oczywiście postarzyła się bez niego i wcześniej nie było żadnych ostrzeżeń, że ma jakieś tam urodzinki, więc tutaj oczywiście, o, ale pizza naprawdę fajnie wygląda, więc tutaj jeśli chodzi o animację pizzy, to jest świetna. I zobaczcie, teraz moja pizza jest zrobiona i automatycznie Zojka nie wzięła tutaj kawałeczka, więc sama musiałam jej powiedzieć, żeby kawałek wzięła i sobie zjadła, więc tutaj szybciutko go spałaszuję i przy okazji się nakarmi, więc w międzyczasie inne Zojki też mogłyby podejść i sobie kawałki zjeść, więc tutaj fajnie jest, jak ma się rodzinę, to wtedy można rzeczywiście taki posiłek rodzinny zrobić, ale zauważyłam, że to są przeważnie opcje właśnie typu ciasto, typu kurczak. O, jak sprzątała talerze, to od razu również posprzątała pizzę automatycznie, więc i na tych niestety resztkach też nie ma możliwości odłożenia ich na później czy coś. O, a to jest prezent, który dostała i widzę, że automatycznie go posprzątała i wyrzuciła te kapcie, <laughs> więc okej. Więc to też jest troszeczkę takie, bym powiedziała, niedopracowane, że takie rzeczy no po prostu znikają. A jakbym chciała tutaj wyjść na dwór, halogro, bo tutaj na dworze jest automat, w którym mogłabyś potrząsać, to jednak nie chce mi się on niestety pokazać, jeśli jesteś w innym miejscu. Ale tak to mniej więcej wygląda, tak to się mniej więcej prezentuje. Jestem ciekawa, czy może jutro dostanie jakieś nowe zadanie. Jak nie, no to Wam oczywiście to powiem i może sobie odcinek nad tym zakończymy, ale na razie szkoda, że ta podróż się nie zadziała. Z racji tego, że moja Inzojka ma 10. poziom formy, może brać udział w konkursie i rzeczywiście zapisała się na jakiś tutaj konkurs fitness, więc jestem ciekawa, czy to zadziała, czy może tak samo jak wyjazd na wakacje nie zadziała to. Więc jestem ciekawa, to jest ostatnia rzecz, którą sprawdzimy. Niestety nadal jestem na poziomie kapitana, mamy 72%, więc no mam nadzieję, że tym razem może uda się to zrobić. No i zobaczymy, jak tam na poziomie batalionu, czy rzeczywiście będzie coś więcej, bo do tej pory niestety nic więcej nie było. Tutaj mam oczywiście powiadomienie o tym, konkursie i o, udało nam się na zaplanowane wydarzenie, no brawo! A więc tym razem się udało, więc niestety na wakacje się wyjechać nie udało, ale na zaplanowane wydarzenie tak, więc to jest super, więc to jest pierwsza rzecz, która z takich rzeczy, takich gdzie wiecie, Zojka znika, no wiadomo, troszeczkę tak jak w Simsach, ale to zadziałało, więc okej, super, jestem ciekawa, czy coś z tego przyniesiemy, bo naprawdę mamy wysoki poziom. No i oczywiście mamy już wiosnę, czyli oczywiście tak jak mówię, co tydzień w niedzielę zmienia się pora roku, więc to rzeczywiście daje radę. No według obliczeń to pewnie w następnym odcinku, jeśli taki będzie, a myślę, że będzie, bo chcę zobaczyć, jak zadania wyglądają na tych kolejnych poziomach, no to pewnie moja Zojka będzie już jeszcze starsza, będzie osobą w średnim wieku, bo na razie jest dorosłą, więc no zobaczymy, bo do młodego dorosłego, do dorosłego trwało 10 dni. Jestem ciekawa, czy dorosły do tutaj osoby w średnim wieku również, czy będzie to również 10 dni. Ale to mam nadzieję odpowiemy sobie w następnym filmie, więc tutaj pożyjemy, zobaczymy, jak to się mówi. Też niestety no ten film, z tego, że tutaj no zagrałam chyba ze 2 tygodnie moją Zojką, no to długo nam zajęło. I co? Jakieś powiadomienie? Wygrałaś coś? <laughs> Naucz sylwetki biegowej, teraz chciałabyś z kimś porozmawiać. Okej, ale niestety nie dostaliśmy powiadomienia, czy wygrałaś, czy nie. Przeziębienie, regeneracja, smutek, ale nie wygrano. O, wciąż masz jeszcze wiele do poprawienia, ale nie przeszkadza ci to poczuć rozczarowania, więc jednak przegrana, więc niestety, bo jesteśmy przez to troszeczkę, troszeczkę smutni. No ale dobrze, na tym dzisiejszy odcinek zakończymy. Przeżyłam, można powiedzieć, też prawie w InZOI prawie cały rok, bo za chwilę, za tydzień w sumie będzie lato, więc wrócimy do punktu wyjścia, więc jest to ciekawa, ciekawa, chociaż nie, chyba czy zaczynaliśmy wiosną, już przeżyłam cały rok? Może, może, może nie, muszę sobie pomyśleć, bo tak to jakby to nie było, to byłoby wtedy 17 dni między grupami wiekowymi. Muszę przemyśleć, ile grałam w pierwszym, nie, ale w pierwszym odcinku chyba tylko tydzień pograłam, więc tak. Więc to musi być 10 dni, bo już się przez chwilę tutaj zagubiłam, więc dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Piszcie, co sądzicie o InZOI. Ja zdecydowanie sądzę, że nadal sen chyba troszeczkę poprawili, chyba się troszeczkę mniej śpi, ale cały czas dużo trzeba sprzątać dom, bo się cały czas brudzi, ale poprawili na przykład z jedzeniem parę rzeczy. Poprawili to, że można ustawiać tutaj starzenie się, czy chcemy, żeby się Zoj starzał, czy nie, więc jest parę rzeczy, które fajnie poprawiają i fajnie wprowadzają cały czas nowości. Mówię, do InZOI chyba już aktualizacji było kilka od kiedy wyszła, więc zobaczymy, co nas czeka w najbliższym czasie. Więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Oczywiście dziękuję wspaniałym wspierającym za wspieranie tego kanału. Serdecznie, serdecznie dzięki dla Was i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!